Dzisiaj w całym kraju odbywa się strajk pracowników oświaty. W Pabianicach do akcji przystąpiło dwadzieścia osiem placówek. Nie strajkują jedno przedszkole i dwie szkoły podstawowe. Spośród szkół średnich do strajku przystąpiły dwie: Zespół Szkół Ekonomicznych i Zespół Szkół Budowlanych. My byliśmy w dwóch szkołach mieszczących się w jednym budynku, Szkole Podstawowej numer szesnaście i Gimnazjum numer trzy.
Z wyjątkiem dyrekcji, która jest wyłączona ze strajku, sześciu nauczycieli nie przystąpiło do strajku. Znaczy dwóch nauczycieli przedmiotów, dwoje katechetów i dwie siostry, no, które jak gdyby no, z różnych racji, prawda, do strajku nie przystąpiły. Jeżeli chodzi o młodzież, to takich dzieci, które nie mają żadnej opieki i po prostu musiały przyjść do szkoły, to nie ma. Natomiast jest grupa dziewcząt, które ćwiczą na sali po prostu grę w piłkę siatkową. I to wszystko. Także w szkole jest cisza, spokój, jak widać <laughs> w budynku. Jeżeli chodzi o to, czego chcemy, czy co chcemy tym strajkiem osiągnąć, to przede wszystkim chodzi nam o to, żeby jak gdyby zamanifestować swoje no, niezadowolenie, czy swoje wątpliwości, jeżeli chodzi o przyszłość oświaty, no i o jednocześnie stanu zawodowego nauczycieli. Wszystkich, nie tylko związkowych, ale tych ze Związku Solidarności i także nauczycieli niezrzeszonych, ponieważ wszyscy znajdujemy się w takiej samej sytuacji. Więc przede wszystkim chodzi nam o wydatki budżetowe, które są przewidywane na przyszły rok oraz oczywiście o zmiany w karcie nauczyciela, z których no, nie za bardzo jesteśmy zadowoleni, poza tym nie mamy jak gdyby zaufania do władz, które to nam proponują w takiej formie, no, która nie za bardzo, powiedzmy, w naszym jak gdyby mniemaniu jest doskonała.
W Pabianicach jest obecnie siedem parafii. Jak wiemy, dwie z nich znajdują się na Bugaju: Trójcy Przenajświętszej i Miłosierdzia Bożego.
Parafia Miłosierdzia Bożego jest jedną z parafii najmłodszych w dekanacie pabianickim. Powstała dekretem erekcyjnym w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Kamień węgielny zaś został poświęcony dnia trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Od samego początku proboszczem tej parafii jest ksiądz kanonik Jan Witczak. Jego to dziełem jest istniejący obok kościoła dom parafialny oraz kaplica świętego Józefa, w której to początkach zostały, były odprawiane msze święte. Dziesięć lat temu rozpoczęto budowę kościoła, przed którym się teraz znajdujemy. Pierwsza msza święta odbyła się tutaj trzy lata temu na święta wielkanocne. Staraniem tutejszego księdza proboszcza oraz z ofiarności parafian tutejsza świątynia jest ciągle uposażana i wzbogacana w różne elementy, które potrzebne są do kultu.
W ostatnich latach została między innymi tutaj położona posadzka, zarówno w świątyni, jak i na podwórzu okalającym świątynię. W ostatnich miesiącach zaś został postawiony płot ogradzający teren plebanii i kościoła. Ciągle podejmowane są różne prace, zarówno w świątyni, jak i na terenie otaczającym kościół. Między innymi w miesiącu listopadzie rozpoczęto prace instalacyjne mające na celu podłączenie ogrzewania w kościele.
Wykonawcą ogrzewania jest krakowska firma Chwac. Pracę rozpoczęto dwa tygodnie temu. Ich koniec zaplanowano na ten weekend. Tak więc, jak dobrze pójdzie, podczas najbliższych niedzielnych mszy świętych parafianie nie będą musieli marznąć. Ogrzanie kościoła jest, jak mówią pracownicy firmy Chwac, utrudnione ze względu na jego architekturę. A jak będzie płynąć ciepło? Wszystko rozpoczyna się tutaj, w podziemiach kościoła, gdzie zamontowane są zbiorniki na olej opałowy i dwa niezależne od siebie piece. Kiedy osiągnięta zostanie pożądana temperatura, załącza się wentylator, który wydmuchiwać będzie ogrzane powietrze na kościół. Wychodzić ono będzie tymi otworami i rozprzestrzeniać się na cały kościół. Ponieważ jest to obieg zamknięty, wewnątrz kościoła nad chórem znajdować się będzie urządzenie ssające, dzięki któremu powietrze z powrotem tymi kanałami trafi do pieca. Jak się dowiedzieliśmy, inwestycja ta kosztuje około stu tysięcy złotych i w pełni finansowana jest z ofiar parafian. Nie staraliśmy się o żadne dotacje z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, mówi ksiądz proboszcz Jan Witczak. Taki stan rzeczy jest możliwy tylko dzięki dobrej gospodarce, jaką od początku istnienia tej parafii prowadzi ksiądz proboszcz. W najbliższą niedzielę odprawiona będzie o godzinie dziesiątej uroczysta msza święta, podczas której oficjalnie zostanie uruchomione ogrzewanie, a wszystkie urządzenia zostaną poświęcone.
To, że w schronisku dla zwierząt jest mnóstwo czworonogów, piesków, również trafiają się i kotki, którego mamy dzisiaj. Dość nietypowym gościem w dniu dzisiejszym jest koza. Jest to koza dość agresywna, co odczułem na własnej skórze. Proszę powiedzieć, w jaki sposób dotarło to zwierzę tutaj do schroniska.
No tak, doczekaliśmy się kolejnego czworonoga i y, kolejnej grupy zwierząt, to znaczy y, tym razem jest to koza. Koza do nas trafiła za pośrednictwem Straży Miejskiej i samochodu Zakładu Robót Publicznych, który ją do nas dowiózł. Wędrowała sobie po prostu po osiedlu Bugaj, między ulicami dwudziestego stycznia, Grota Roweckiego, Mokrą i atakowała samochody, po prostu znalazła się w obcym dla niej środowisku. Ponieważ koza jest zwierzęciem coraz bardziej popularnym w naszym kraju ze względu na swoje bardzo małe wymagania żywieniowe, a nasza koza, która do nas trafiła, jest w bardzo dobrej kondycji, wygląda, że niedawno zakończyła laktację. Myślę, że Osoba, która, która ją straciła, jest bardzo zatroskana i szybko przyjdzie do nas ją odebrać. My nie mamy warunków na trzymanie kozy, niemniej opróżniliśmy magazyn gospodarczy, dostaj, dostała wodę, dostała suche pieczywo i no niemniej nie za bardzo jej się u nas podoba, także czekamy na szybki jej odbiór.
Kolejnym zwierzakiem jest kotek, który jest w waszym schronisku i które, który szuka właściciela.
Tak, proszę Państwa, no bardzo łagodny, piękny kocur, bardzo ciemnoszary z lekkim pręgowaniem, białe wąsy, białe końce łapek, biały żabot. Kotek ten błąkał się na klatce schodowej jednego z bloków na Bugaju. Myślę, że również jest poszukiwany przez właściciela, dlatego że to jest kot, który w ogóle nie ma żadnych cech kota dzikiego. Łasi się absolutnie do każdego człowieka, po, po pogłaskaniu zaraz mruczy. I także również prosimy z właściciela o szybki jego odbiór, dlatego że on przebywa w tej chwili w, w pokoju socjalnym pracowników. Nie mamy żadnego pomieszczenia dla kotów, no ale y, musieliśmy go przyjąć, bo przecież jest już, są już warunki zimowe, nie mogliśmy go zostawić na zewnątrz, bo on by sobie nie poradził, po prostu już zatracił cechy zwierzęcia wolno żyjącego.
Podczas naszej wizyty do schroniska dotarli przedstawiciele szkoły podstawowej numer dwa i gimnazjum numer jeden w Pabianicach. Dziewczęta przyniosły dar dla czworonogów. Za zebrane w szkole pieniądze zakupiono karmę dla psów i kotów. Ekosfera to hasło konkursu fotografii ekologicznej, którego organizatorem jest Miejski Ośrodek Kultury i Terenowy Ośrodek Edukacji Ekologicznej. Wczoraj podsumowano drugą już edycję konkursu. Jury pod przewodnictwem Katarzyny Byczkowskiej wyłoniło zwycięzców.
Próbowaliśmy się doszukać w tych fotografiach czegoś więcej niż na przykład tylko fotografii dzikiego wysypiska śmieci. Dlatego wybór był ciężki i no, postaraliśmy się wynagrodzić Państwa wszystkich w jakiś sposób, ale jednak są pierwsze miejsca, drugie, trzecie, czwarte i wyróżnienia również.
Pierwszą nagrodę otrzymał Szymon Górny, kolejne Kuba Michalski, Marek Kiel i Anna Suchalska. Jedno z wyróżnień otrzymał najmłodszy uczestnik konkursu Marcin Nowak. Nagrody ufundowali Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi oraz Wydział Infrastruktury Społecznej Urzędu Miasta. W konkursie udział wzięło tylko dziesięciu uczestników. Szkoda, że tak mało, bo warto było walczyć o nagrody, między innymi aparaty fotograficzne. Organizatorzy liczą, że do kolejnej edycji konkursu napłynie więcej zgłoszeń, ale to dopiero za rok. Fotografie z tegorocznego konkursu można oglądać w kawiarni artystycznej do końca listopada.
Dzisiaj w Miejskim Ośrodku Kultury otwarto kolejną wystawę. Zgromadzono na niej prace, które są efektem pleneru w Kazimierzu, w którym udział wzięli uczniowie Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych w Zduńskiej Woli. Mamy do przekazania jeszcze jedną informację dotyczącą Miejskiego Ośrodka Kultury, niestety przykrą. Nie odbędzie się zaplanowany na najbliższą niedzielę koncert grupy Ich Troje. Przyczyna odwołania imprezy jest niezależna od M O K u. Pieniądze za zakupione bilety można odebrać w sekretariacie ośrodka. Jutro w Młodzieżowym Domu Kultury po raz pierwszy w historii odbędzie się powiatowy konkurs tańca nowoczesnego w kategoriach taniec solowy i zespołowy. Impreza rozpocznie się o godzinie jedenastej. Do obejrzenia popisów tanecznych zachęcają organizatorzy. Po zwycięskim spotkaniu koszykarek Polfy nad C S K A Moskwa osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt osiem pabianiczanki awansowały do jednej szesnastej finału rozgrywek Pucharu Ronchetti. Przeciwnikiem Polfy będzie niemiecka drużyna Aschaffenburg, lider Bundesligi. Mecze rozegrane zostaną ósmego i piętnastego grudnia, a już jutro pabianiczanki spotkają się we własnej hali z zajmującym ostatnie miejsce w tabeli Ekstraklasy A Z S-em Toruń. Obszerne fragmenty tego meczu nadamy w naszym programie w sobotę o godzinie dwudziestej drugiej.